Robię sto pompek, ale każde kolejne piętnaście to nowe utrudnienie. Klasyczne.
Dam radę? Daj znać w komentarzu.
Poziom pierwszy za mną, rozgrzewka. Diamentowe.
Koniecznie zostań do końca.
Na podwyższeniu.
To, co zobaczysz, może cię zdziwić.
Kolejny poziom z obciążeniem.
Sam się tego nie spodziewałem.
Poziom czwarty. Jest ciężko. Z klaśnięciem.
Myślisz, że się uda?
Nie wiem, czy dam radę. Pierwsze krople potu. Level siódmy, jednorącz.
Close your eyes.
Dajcie znać, co chcielibyście zobaczyć następnego.